Tadeusz Jordan Rozwadowski przyszedł na świat 20 maja 1866 roku w Babinie. Obecnie jest to teren Ukrainy. Pochodził z rodziny o patriotycznych i wojskowych tradycjach. Jego przodek walczył u boku Jana III Sobieskiego pod Wiedniem, dziadek Wiktor w powstaniu listopadowym, a ojciec Tomisław w powstaniu styczniowym. Ojciec także był posłem Galicyjskiego Sejmu Krajowego i Parlamentu Wiedeńskiego. Dzieciństwo Tadeusz spędził w rodzinnym Babinie z matką Melanią, ojcem i dwoma braćmi, którzy służbę wojskową niestety przypłacili życiem. Samuel poległ w 1915 roku na polu I wojny światowej, Wiktor zaś został zamordowany w Katyniu. Tadeusz Rozwadowski ukończył niższe gimnazjum we Lwowie, następnie szkołę kadetów kawalerii w Harnicach na Morawach. W latach 1882-1886 studiował w Wojskowej Akademii Technicznej w Wiedniu, którą ukończył w stopniu podporucznika artylerii. W pierwszej kolejności otrzymał przydział do pierwszego pułku artylerii konnej w Krakowie, następnie do pułku artylerii konnej w Jarosławiu. Po 3 latach zdał egzamin wstępny do szkoły wojennej w Wiedniu 1891, przeznaczoną dla elity korpusu oficerskiego. Po 2 latach awansował na porucznika. 9 sierpnia 1914 roku już jako generał objął stanowisko komendanta 12. Brygady Artylerii w krakowskiej Dywizji Piechoty. Rozwadowski odegrał jedną z kluczowych ról w bitwie pod Gorlicami w maju 1915 roku. Zastosował tak zwaną ruchomą zasłonę ogniową, polegającą na tym, że ogień artyleryjski postępował tuż przed atakującą piechotą. Był jednym z prekursorów tej metody. 17 maja pod Jarosławiem Rozwadowski samym ogniem artylerii powstrzymał kontrnatarcie Rosjan. Wprawiło to w zachwyt cesarza niemieckiego Wilhelma II i miało przynieść Rozwadowskiemu Krzyż Żelazny pierwszej klasy, którego nigdy nie otrzymał. Za wybitne czyny wojenne podczas kampanii 1915 roku jednak wręczono mu najwyższe odznaczenie austro-węgierskie – Order Marii Teresy. Za obronę swoich rodaków i Rusinów jednak został przeniesiony na emeryturę. W oficjalnych dokumentach zapisano, że to ze względu na zdrowie. W armii austriackiej ostatecznie dosłużył się stopnia feldmarszałka. Jako wynalazca Rozwadowski przyczynił się także do rozwoju artylerii. Stworzył nowy rodzaj pocisku, tak zwany granatoszlapner. Była to bardzo zaawansowana broń, która zadawała duże obrażenia, ponieważ wybuchała dwukrotnie. Najpierw eksplodował raz w powietrzu, zasypując cel kulami, i drugi raz, kiedy eksplodowała głowa, granat pocisku po zetknięciu z celem. Tadeusz Rozwadowski skonstruował także przyrząd celowniczy, którego konstrukcja była prosta, lecz bardzo skuteczna na polu bitwy.
28 października 1918 roku Rozwadowski przejął urząd Sztabu Generalnego Wojska Polskiego z rąk Rady Regencyjnej. Jednak już wcześniej wyraził chęć formowania wojsk polskich. W tym celu nawiązał w 1916 roku kontakt z tymczasową Radą Stanu. Pod koniec 1918 roku udało mu się stworzyć zalążki polskiej marynarki wojennej po przejęciu flotyli wiślańskiej. Kładł także podstawy pod Korpus Ochrony Pogranicza, którego pierwowzorem była Straż Gospodarczo-Wojskowa. 4 listopada generał Rozwadowski wydał rozkaz o utworzeniu dywizji jazdy, co dało początek kawalerii Wojska Polskiego. W 1918 roku 15 listopada Rozwadowski ustąpił ze stanowiska szefa Sztabu Generalnego. Powodem był konflikt z Józefem Piłsudskim. Wrócił na to stanowisko 22 lipca 1920 roku, by ponownie przestać pełnić tę funkcję 1 kwietnia 1921 roku. W 1919 roku Rozwadowski został wysłany na misję do Paryża, by zabiegać o polskie sprawy na Zachodzie. Swoją uwagę skupił także na nawiązaniu lepszych relacji wojskowych z Rumunią. Generał starał się uzyskać zdecydowane wpływy państw zachodnich w wojnie polsko-bolszewickiej. Dostał niewielkie zapewnienia ze strony francuskiej. Jednak już w styczniu 20 roku zorientował się, że Polska nie ma co liczyć na pomoc Wielkiej Brytanii czy Francji. Udał się do Bukaresztu, by wynegocjować wstępne założenia przyszłego sojuszu polsko-rumuńskiego. W maju wyjechał do Włoch, gdzie odbył rozmowę z przedstawicielem Stolicy Apostolskiej i generalicji włoskiej na temat sytuacji na froncie. Pod koniec czerwca wrócił do Polski, gdzie wziął udział w posiedzeniu Rady Obrony Państwa. Z Warszawy udał się do Spa, by zaprotestować przeciwko postanowieniom konferencji. Z Walonii natomiast udał się do Warszawy, gdzie mianowano go 22 lipca 20 roku szefem Sztabu Generalnego Wojska Polskiego. Udało mu się także zapewnić stałe dostawy broni do walczących wojsk polskich i utworzyć polsko-amerykańską eskadrę imienia Kościuszki. Wojna polsko-bolszewicka trwała od 14 lutego 19 roku do 18 października 20. Traktat pokojowy zawarto 18 marca 21 roku. Polska wygrana w tej wojnie jest odczytywana jako jedno z wydarzeń, które diametralnie zmieniło bieg historii. Tuż za granicami II Rzeczpospolitej znajdowała się niestabilna Republika Weimarska, w której kipiło jak w kotle. Przypuszcza się, że przegrana Polski otworzyłaby drogę bolszewikom do podboju przynajmniej Rzeszy Niemieckiej. Rola generała Rozwadowskiego była nieoceniona, o czym przypominają słowa wodza naczelnego.
Ze szczerą wdzięcznością, generale, wspominam pańską odpowiedzialną pracę w tym okresie, pracę pełną energii, pełną niczem niezachwianej ufności w ostateczne zwycięstwo. Ze sztabu będącego pod pańskim kierownictwem nie padły nigdy i nigdzie słowa dyktowane przez słabość ducha. Pańskie zdolności i żywy umysł pozwalały panu w najcięższych okolicznościach wynajdywać sposoby wyjścia i szukać środków dla polepszenia sytuacji.
Był to list Józefa Piłsudskiego do generała Rozwadowskiego z 1 kwietnia 1921 roku.
Rozwadowski wrócił, gdy Polacy znajdowali się w odwrocie, a dowództwo zaczęło przyjmować najgorsze scenariusze. Przekazanie Rozwadowskiemu dowodzenia okazało się punktem zwrotnym. Wydał rozkaz przegrupowania wojska i przygotowania go do kontrofensywy. Dowódcą frontu północnego został generał Józef Haller, a ministrem spraw wojskowych świetny organizator, generał Kazimierz Sosnowski. Koncepcje generała Tadeusza Rozwadowskiego okazały się zbieżne z tym, co planował naczelny wódz Józef Piłsudski. Plan zakładał przeciwnatarcie na przedpolu Bugu i Narwi. Po uprzednim pobiciu konarmii Budionnego w okolicach Brodów z wyjściem rezerw ściągniętych z południa, zgromadzonych w Brześciu na skrzydło i tyły armii sowieckiej. Po upadku Brześcia Rozwadowski pracował nad strategią polegającą na oderwaniu oddziałów od nieprzyjaciela i przegrupowaniu ich na linii Wisły. Równocześnie miano wyklinować odpowiednie rezerwy, niezbędne do kontruderzenia. Przegrupowanie wojsk wchodzących w skład trzeciej armii do Bitwy Warszawskiej nie było proste, ale udało się je zrealizować perfekcyjnie. Wydano rozkaz operacyjny numer 10 000 w nocy z 8 na 9 sierpnia 1920 roku przez generała Rozwadowskiego. Plan ten był modyfikacją planu Bitwy Warszawskiej. Podejrzewano, że poprzedni rozkaz jest znany stronie bolszewickiej, na co wskazywały ich ruchy wojsk. Sytuacja wymagała szybkich zmian, dlatego powstał właśnie ten rozkaz numer 10 000. Generał, chcąc zachować dyskrecję, przedstawił je dowódcom do wglądu i podpisu. Ostateczna modyfikacja planu przesądziła o zwycięstwie Polaków w Bitwie Warszawskiej. W ten sposób Rozwadowski przechytrzył bolszewików. 12 maja 26 roku rozpoczął się zamach stanu, tak zwany przewrót majowy. Rozwadowski objął stanowisko dowódcy obrony Warszawy. Legalna armia znalazła się w bardzo trudnej sytuacji. Nie wiedzieli, na kogo mogą liczyć, a kto się zbuntował. Rozwadowski odbył naradę z generałem Malczewskim, pułkownikiem Władysławem Andersem oraz nowo powołanym szefem sztabu generalnego generałem Hallerem i podjął decyzję o przeniesieniu dowództwa do Belwederu. Ta decyzja pozbawiła ich łączności z resztą kraju. Tę utrzymano drogą powietrzną. Rozwadowski dysponował siłą około 1700 ludzi. Zbuntowane wojska dowodzone przez generała Gustawa Orlicz-Dreszera liczyły ponad 4000 żołnierzy. Wojska Rozwadowskiego zostały wyparte przez buntowników, lecz nie rozbite. Ponadto 22 maja 26 roku Józef Piłsudski wydał rozkaz, w którym przyznał rację obu walczącym stronom i zapowiedział, że nie wyciągnie konsekwencji wobec pokonanych. Rzeczywistość zweryfikowała, że wygrana strona postąpiła inaczej. Generał Rozwadowski został oskarżony o popełnienie przestępstwa w związku z wydaniem przez nich rozkazu bombardowania Warszawy w trakcie przewrotu. Przetransportowano go do wojskowego więzienia śledczego nr 1 przy ulicy Dzikiej w Warszawie. Stamtąd 26 maja przewieziono go do także Wydziału Śledczego nr 3 w Antolku w Wilnie.
W kwietniu 27 roku rektor Uniwersytetu Wileńskiego profesor Marian Zdziechowski napisał w obronie aresztowanych generałów broszurę Sprawa sumienia polskiego. 18 maja Rozwadowski został zwolniony. Pod koniec roku 27 przebywający w lwowskim szpitalu wojskowym generał został zbadany. Stan okazał się poważny, dlatego Rozwadowski kolejne miesiące spędził na hospitalizacji, dlatego też nie wyznaczono terminu rozprawy. Uwięzienie generała znacząco wpłynęło na jego stan zdrowia, co doprowadziło do przewlekłych i nawracających chorób. Generał Rozwadowski zmarł 18 października 1926 roku o godzinie 13:40 w lecznicy Świętego Józefa przy ulicy Hożej w Warszawie. Ostatnią wolą generała było pochowanie go na cmentarzu obrońców Lwowa pośród swoich żołnierzy. Msza żałobna w Warszawie odbyła się 20 października o 11:30. Następnie trumnę z generałem przeniesiono na dworzec główny, skąd przetransportowano go do Lwowa. Nabożeństwo odprawił w kościele Bernardynów ksiądz arcybiskup metropolita Bolesław Twardowski. Trumnę na swych barkach ponieśli liczni generałowie. Nad grobem mowę wygłosił ksiądz Józef Panaś.
Był to prawdziwie chrześcijański, wielki wódz, który umiał zwyciężać bez podniesienia się w pychę i bez pastwienia się nad pokonanym przeciwnikiem, a gdy poniósł klęskę, poniósł ją nie tylko bez upodlenia się, ale nawet bez chęci zemsty i nienawiści do chwilowego zwycięzcy.